Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Przyjechałem na jedno z moich ulubionych łowisk jak na ten rok, czyli jestem nad zalewie w Koprzywnicy. Powiem Wam, że byłem tutaj 2 dni temu, nie miałem w ogóle obcierki, żadnego brania, ale popełniłem duży błąd po prostu wybierając złe miejsce. A dzisiaj co? Mamy praktycznie połowę listopada. Temperatura powietrza jest nawet spoko, jest około 10 stopni Celsjusza, w nocy nie ma przymrozków, więc myślę, że te rybki powinny brać. Ja sobie jadę na inne miejsce i cóż, nie przedłużając, zapraszam Was na ten film. Do wędkowania przygotowałem pelet 2 mm, klubowa seria Skarb Complex, ale to jest stosunek 2 do 1. Zanęta Sweet Fish Meal, czyli jedna z moich ulubionych zanęt. I troszkę czwórki doprawionych zalewą truskawka krab, jakby już tak ryby odpaliły. Założę jeszcze haczyk, damy 14, także bardziej delikatne. No i na pierwszy rzut troszkę oderwę, połowę twistera założę. Polecam Wam sprawdzać sobie, jak to pracuje wszystko. Wafters ładnie balansuje sobie, więc jest spoko. Pelet 2 mm. Zacznę może od peletu. A jeżeli nic się nie będzie dało, to dodam zanęty. Mocno to ubijam, żeby to doleciało. Idzie na pierwszy rzut. Ogólnie widziałem potężny spław, prawdopodobnie to był karp, ale to on się spławił na płytkiej wodzie, więc no ciekawy temat. 2 dni temu jak tutaj byłem, siadłem sobie na głębokiej wodzie i powiem Wam, tam jest mniej więcej około 3-3,5 metra, no i tam w ogóle po prostu nie było nic. Także no ciekawy temat. Ryby jeszcze trzymają się troszkę płytszych miejsc, może nie tych bardzo płytkich, gdzie tam mamy wody może metr, ale tych no 1,5-2 metry. Więc zobaczymy, no, jak się dzisiaj to rozwinie. Ciekawe, czy uda się dobrać do jakichś większych rybek.
Minęło 15 minut i jest pierwsza rybka. Mały podajnik załadowany peletem, różowy wafters, dlatego że jest pochmurno, a on jest dobrze widoczny w wodzie. I pierwsza ryba z dystansu. Nie mogę sobie wybadać tutaj bliżej tego dystansu, jest bardzo zamulone łowisko i nie wiem, czy drugiej wędki nie rozłożę. Typowo dystansowe jeszcze i będę sobie <laughs> rzucał na 100 metrów znowu. Bo tam na środku wyczułem, że jest nawet fajnie, nie jest tak zamulone. Ciekawe, czy to leszczyk, czy karaś. Karaś pierwszy. No, nawet spoko rybka. Pierwsza rybka dzisiaj. Przyjemny karaś. Ogólnie no z dystansu. Także jak na połowę listopada <laughs> jest pierwsza ryba, więc jestem zadowolony w pierwszym rzucie po 15 minutach. No zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Ładna zabierka. Tam, gdzie podaję więcej towaru. Ale się cieszę. Branie nastąpiło po 7 minutach, więc schodzę z tym czasem. Więc jest fajnie. Ogólnie mam rachunki do wyrównania z tym łowiskiem. Byłem tutaj 2 dni temu. Zszedłem na zero, ani ocierki, żadnego brania. Porozmawiałem tutaj z lokalnymi wędkarzami. Troszkę tutaj zaczerpnąłem informacji, no i widzicie, ważna jest lokalizacja ryb w takim okresie. A już mamy no połowę listopada, więc co my tutaj mamy za rybkę? Kolejny złoty karaś, ale się cieszę. Ale piękności, jakie on ma barwy piękne. Zaraz wam go pokażę. Jestem przeszczęśliwy. Uwielbiam takie ryby.
No ten to jest przepiękny. Teraz go wypnę. Haczyk 14. Jeju, zobaczcie, jaki piękny karaś. Nasz pospolity, złoty. I dlatego właśnie uwielbiam to łowisko w Koprzywnicy, bo występują właśnie takie piękne ryby. Piękna ryba. Jesienna aura, <laughs> ponuro, a tu złota rybka. Fantastycznie. No i cóż, jako przynęta mam tutaj waftersa 8 mm. Obskubałem tutaj końcówkę w kolorze takiego troszkę wypranego ryżu. Na spód podajnika pelet. To jest pelet szybko pracujący, on jest mięciutki, rozrobiłem go też w domu. Chowam waftersa, to znaczy tak, damy zanętę, chowam waftersa w zanęcie, no i zarzucam sobie. Kolejne branie. Na tej wędce czekałem dłużej. Tutaj jest mniejszy podajnik, ale załadowany samym peletem. Mam wrażenie, że ryba stawia troszkę większy opór. Uwielbiam taki klimat, naprawdę jest taki <laughs> ponury dzień. Jest taka lekka mgiełka, mała mrzawka czasami. I tu takie piękne ryby. Dobrze zlokalizowałem miejsce. Towar też jest w porządku, więc ryby pobierają. Tu trochę ryba stawia cały czas większy opór. Ja łowię ogólnie mniejsze ryby karasie. Widzicie, trzymam sobie wędkę luźno. Nadgarstkiem amortyzuję ewentualnie szarpnięcia ryby. Są to małe ryby i lubią się wypinać, więc nie trzymam tak na sztywno, tylko trzymam właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że hol zakończy się sukcesem i zobaczymy zaraz, co to za ryba. To chyba jest leszcz. Nie, bardzo ładny karaś. To już jest tak zwany Japończyk.
No ale ten to jest bardzo ładny. Jak na karasia to gruba, ładna ryba. Oj, myślę śmiało kilogram. Bardzo ładny karaś. Ten już duży. Duża ryba. Myślę, że kilogram to śmiało. Bardzo ładny karaś. Pelet w podajniku i bardzo mała przynęta. Mikron 6 mm. Jeszcze jest obskubany ten mikron. Mały mikron, ochotka konopia, też taki różowy, jaskrawy kolor. Co prawda to jest mała przynęta. Jeszcze troszeczkę końcówkę tu zeskubuję i daję sam pelet do podajnika. Tu jest mniejszy podajnik. Dodaję dwie czwórki. Coś, żeby był taki ten kąsek większy. Dosyć mocno ubijam, żeby to dotarło do dna. I druga wędka załadowana takim towarem. No jak widzicie, coś się dzieje. Złowiłem dwa karasie srebrzyste, dwa złociste, więc już zrewanżowałem się <laughs> na tym łowisku. Bardzo istotna jest lokalizacja ryb w takim okresie. Towar się sprawdza, czy to jest pelet w małym podajniku, czy pelet z zanętą w większym podajniku. Oczywiście przynęty troszkę mniejsze, muszą być troszkę obskubane. No i te karasie ładnie pobierają. 7, 10, 15 minut, więc nawet to fajnie wychodzi. Czekam na kolejne brania. Dla mnie ten klimat jest bardzo ładny. Naprawdę taka zaawansowana jesień, pochmurno, lekka mgiełka, mrzawka, ogólnie cisza, spokój nad wodą. To jest coś wspaniałego. Nic, czekamy na kolejne branie. O to właśnie chodziło. Rybki biorą. Piękny klimat. Kawa. Ale słodka, dobra. Troszkę tempo spadło. Branie było później, ale to nie będzie jakaś większa ryba. Łatwo nawija się na kołowrotek, a już chyba nawet nie ma jej. No cóż, trzeba coś tutaj chyba rybki jakoś pobudzić do żerowania.
Bardzo delikatne branie. Zwolniło szczytówkę, ryba płynęła do brzegu, więc nawet tego brania prawie nie było widać. Ładne krąpisko. Jak na krąpie to bardzo ładna ryba. Muszę coś zmienić, bo karasie mi odskoczyły. Ok. Brania mi coś ucichły, więc trzeba coś zmienić. Założę teraz białą kulkę. Kwas masłowy. Małego waftersa. Karasie mogły zacząć grymasić, mogłem podać za dużo towaru. Troszkę wafter słabo balansuje. Ok. Teraz dodamy pelet z zanętą. Tu mam akurat 50 na 50. No bo brania ustały, coś muszę zmienić i zaraz zobaczymy. No cóż, był ten moment, kiedy te rybki pobrały. Mogłem przekarmić łowisko, no bo dosyć te brania były szybkie. No i mogłem przekarmić łowisko, ryby zaczęły grymasić. Zacząłem się wycieniać z zestawem, w sumie sama zanęta poszła też. Aura jest piękna, więc mogę siedzieć sobie do wieczora. Nie ukrywam, pokombinuję, żeby złowić jakąś rybę. Dla innych sezon się już skończył. Dla mnie oczywiście, jeżeli tylko będzie możliwość i będę mógł jechać na ryby, to oczywiście jadę. Jak widzieliście na ostatnim filmie, połowiłem bardzo dużych karpi na łowisku Buczyna. Wspaniałe ryby, piękne. Dzisiaj no, na ten moment jest 5 rybek mniejszych, ale też się bardzo cieszę. Złote karasie, srebrne karasie, był krąpik. Więc też mega rybki. Uwielbiam też takie ryby łowić na metodę. Ja ogólnie lubię spędzać czas nad wodą. Jak się uda wykombinować i złowić duże ryby, no to się cieszę. Jak się nie uda, no to wiadomo, no to się nie uda, nie ma co się smucić. Ważne, żeby czerpać radość z tego, co się robi. Ja się bardzo cieszę, że mogę w ogóle być nad wodą, mogę się napić kawy.
Jest cisza, spokój, mogę się wyciszyć. No i o to w tym wszystkim chodzi. Fajnie jak się te ryby łowi, ale czasami no, te ryby nie dopisują i co byśmy nie wrzucili do wody, no to te rybki po prostu grymaszą. No i nie jest tak wcale łatwo czasami. Ale walczę dalej. Walczę dalej, mam nadzieję jeszcze na jakieś rybki. Jest. Wycieniłem się z zestawem, ale podałem grubo do podajnika, bo sam pelet. Tylko że mały podajnik SK. Dałem znowu też mikrona, ale no różowy kolor, taki wyprany. Także takie wyprane kolory się dzisiaj spisują. Ryba jest widać ostrożna. Przy brzegu tutaj, jak widzę, to jest bardzo przejrzysta woda. Więc ta woda już się miesza. Robi się coraz bardziej przejrzysta. Ryby będą mniej ufne. A więc coraz ciężej będzie łowić. Teraz rybka się daje nawijać na kołowrotek. Na początku coś walczyła, ale tu już muszę uważać, bo haczyk mam 16. Podajnik 45 gram i w łowie na 90 metrze. Śmieszne, bo mam duży kosz do podbieraka, a ryby łowię w sumie mniejsze. Jest i karaś. I kolejny ładny, ładny klocek. Wycieniłem się i to poskutkowało. Miałem chwilę przerwy, ale pobrał karaś, udało się go skusić. Trzeci srebrzysty dzisiaj. I o to chodziło. Ale się cieszę, udało się coś wykombinować. Zimne ryby. Jest naprawdę ciężko, nie dzieje się nic. Niedługo już będę się zwijał, ale jeszcze spróbuję tu sprowokować rybę. Założę sobie tutaj waftersa biało-różowego. Ok. Wezmę sobie go trochę zmniejszę. Rozjaśniłem zanętę. Na spód dam pelet, a na górę czapa z jasnej zanęty, żeby to zasmużyło. Ok. Zarzucam. Bańkę. O, to jakiś większy opór jest, może karpik będzie.
Chyba karpik. Jest karpik. Niewielki, ale... Krótki podbierak, długa wędka i ciężko podebrać. Ale mamy karpika. Nie jest zbyt duży. Chyba zarybieniówka. Taki mały bonusik na zakończenie dnia. Taki może 1,5 kilograma karpik. Przyszedł wieczór i coś się jeszcze może ruszy. Także jeszcze może ostatni rzut. <laughs> To już trzeci ostatni rzut dzisiaj. Dobra, wypuszczamy rybkę. No, dobra, popłynął. Udało mi się złowić 6 karasi, 3 złote, 3 srebrne, jednego krąpia i wskoczył taki karpik jako bonus. W sumie karpik nieduży, bo tak z 1,5 kilograma, więc bardzo się cieszę. Ryby jeszcze ruszyły się tutaj pod sam wieczór. Na początku złowiłem właśnie szybko 4 ryby, potem nastała taka cisza. Próbowałem się wycieniać zestawem, zmniejszałem kulki, robiłem bardziej ubogi towar. Działały przede wszystkim jasno-różowe kulki. No i cóż, cieszę się, że mogłem spędzić właśnie te kilka godzin nad wodą. Dla innych sezon się skończył. Ja będę starał się jeździć na ryby jak tylko będę mógł, dopóki nie zastanie nas zima. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapek. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie komentarze. No i zapraszam Was na kolejne odcinki, mam nadzieję. Trzymajcie się, cześć.